Dzieci od początku lipca ciężko pracują przy spektaklu Robinsonada. Przygotowują swoje role, uczą się wyrażać emocje poprzez ruch, gest, taniec. Każde z nich ma do zagrania jedną lub więcej ról.
Moja pierwsza rola to jest Majtka na, na tym statku, a drugi jest królowa, królowa zwierząt.
Zwierzęta chcą obronić Robinsona, a my chcemy go zjeść.
Każda rola i zadanie do wykonania podczas spektaklu jest ważne, jednak kluczową postacią w przedstawieniu jest oczywiście Robinson Crusoe.
Ten bohater jest kimś, który po prostu ma się zmienić, bo jest jakiś nieobliczalny, nie interesuje go los innych, tylko on jest dla siebie najważniejszy.
I co go zmienia?
Zmienia go pobyt na wyspie.
Reżyser spektaklu z małych aktorów i ich pracy jest zadowolony.
Trzeba przyznać, że aktorsko dużo, dużo tutaj jest takich pozytywnych elementów. Myślę, że przede wszystkim pasja do, do teatru wychodzi, bo te dzieci przychodzą do teatru, interesują się teatrem również poza, poza naszym tutaj latem w teatrze. I cudownie, że, że mamy gotowych już takich aktorów, tylko musimy pokierować w naszą stronę.
W projekcie Lato w teatrze bierze udział czterdziestu uczestników. Dzieci przez dwa tygodnie wakacji działają w czterech grupach: aktorskiej, scenograficznej, muzycznej i dziennikarskiej. Spektakl Robinsonada publiczność zobaczy już w najbliższą sobotę i niedzielę o dwunastej w południe.
Każdy może być Robinsonem. Każdy może być Robinsonem!